Są pewne grupy pacjentów, tak zwane grupy ryzyka, które szczególnie powinny właśnie być zaszczepione na grypę. Są to małe dzieci od szóstego miesiąca, bo od tego miesiąca możemy szczepić, od szóstego miesiąca do dwóch lat. Do dwóch to jest takie już super grupa ryzyka, do pięciu jest w zasadzie wskazane. No i osoby dorosłe powyżej, ha, parę lat temu mówiło się powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, a teraz się już mówi powyżej pięćdziesiątego roku życia. Przynajmniej tak Amerykanie to ocenili, ten wiek senioralny jako pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt plus. I jest jeszcze jedna grupa, o której bardzo mało znaczy rozmawiamy, mówimy i jest mało to rozpowszechniane, a mianowicie kobiety w ciąży. Bądź te, które planują ciążę, bądź te, które są w ciąży, bądź planują ciążę w okresie grypowym tak zwanym, czyli jesienno-zimowym, powinny być zaszczepione na grypę.